Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho. Serio? No, kurde, już myślałem, że on <laughs> z tym Yasuo do dżungli pójdzie.
Mój ulubiony kolor to wiosna.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jakie ja mam mordy. Jaki sobie to ten wezmę? No Warwick to jest, kurde, podejrzewam, nie za dobry przeciwnik dla Iverna. Tym bardziej, że ja gram w dżungli pierwszy raz. Dosłownie. Nigdy jeszcze w dżungli nie grałem. I mam nadzieję, że kurde jakoś to będzie. A Ivern akurat powinien mi troszeczkę to ułatwić, bo to jest dość specyficzny jungler. Taki, który... Czy ja mam magiczne obuwie? Nie mam chyba, co? No. Czyli tak, mam przeciwko sobie Renektona, Warwicka, Władimira Ziggsa i Irelię. Ziggs i Irelia na dole. O kurczę. Renekton. No ten Władimir to nie jest taki delikatnie niegankowalny chyba. Ziggs i Irelia może. Czyli zostaje mi Renekton na topie, acz, aczkolwiek on jest przeciwko Akali, więc może Akali będzie sobie z nim radzić. Zobaczymy, ile ja będę miał szczęścia do tego teamów.
Co z tym Blitzem jest? On się już dawno powinien tutaj u, ten... A jest. No, no z tego co widzę, to ja będę miał problem w dżungli, bo ten Warwick ma przewagę nade mną. Ogólnie przeciwnicy mają przewagę. Oba teamy są w A P. Mają przewagę w A P kach. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Może to być niespecjalne, szczerze mówiąc. Zwłaszcza że ja pierwszy raz w dżungli gram, powtarzam. Więc y, spodziewajcie się, że nie będę wiedział, co robię za bardzo. <laughs> Tak. Ale kiedyś trzeba zacząć. Gra na suporcie, szczerze mówiąc, tak delikatnie mi się znudziła. Bo, delikatnie mówiąc. Kto tu jest supportem tak w ogóle? Czy tu supportem jest Ziggs dla Ireli, czy Irelia dla, dla Ziggsa? O co tu chodzi? Oni nie mają żadnego leczenia. I jeszcze Ziggs ma teleporta. Kurde, co tu się dzieje? Nie za bardzo ja tu ogarniam, kurde, na jakiej zasadzie to wszystko działa. No jeszcze Władimir na środku to, to rozumiem. Chociaż on z Jas-, czy on z Yasuo, ten, czy on wytrzyma na Yasuo? To tak, tak, tak. A my chyba jesteśmy na tym, tym, my chyba jesteśmy na czerwonym, y, tym, tak? Z tego by wynikało. Ale to się ma zamiar, kurde, załadować, czy nie bardzo? Coś tu, kurde... No przepraszam, pięć minut nagrania i ten, i jeszcze się nie załadowało to dziadostwo? No najwyżej będzie ten, najwyżej będzie skaszaniony odcinek. No co ja zrobię? Ja nic tu nie zrobię, ja muszę poczekać. Ja muszę poczekać. Jest osiemdziesiąt dziewięć procent na ten moment. Jest! Teraz co on tam, ten? To on brał?
Witaj w Summoner's Rift.
Myślę, że tak. Coś takiego chyba. I...
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Gdzie jest? Tu jest.
Co za wspaniały dzień! Na pewno spodobałby się Agrestowi.
Ej no! Przecież ja jestem Ivern, no co ty tu robisz?
Pojawiły się stwory.
Ja nie wiem, co oni tutaj chcą.
Słońce i deszcz to jedyna magia, której mi trzeba. Przypominasz mi moją przyjaciółkę Stokrotkę.
No serio?
Każda rzeka dociera do oceanu na swój sposób.
Pierwsza krew.
Uhu. Życie to niezwykły cud. Chcą ci skraść esencję. Kryj się! Dziś znów przejrzałem na oczy. To ja, brzytwodzioby. Las zalali łowcy. Stąpam ostrożnie, by nie skrzywdzić dmuchawców. Pewnego dnia zapuszczę korzenie i będę wszędzie.
Skąd brzytwodzioby mają tyle ziarna?
Sojusznik pokonany.
Zawsze zastępuj to, co bierzesz.
Sojusznik pokonany.
Kogo tam? Na do-, na dole.
Wesoła chmurka.
Sojusznik pokonany.
Aha. Fajnie by było tego y, Renektona tam, chociaż ja sam tam nic nie zrobię.
Pędź jak ślimak, a nigdy nie skręcisz kostki.
Nie, to to nie ma sensu za bardzo.
Sam hoduję sobie jedzenie. Skalniaku, chodź się przytulić.
Powolny jestem jak jasny gwint. Ja powinienem już bardzo dawno zrobić ten clear.
Zwierzęta to coś więcej niż mięso i ciepły kożuch.
Na szczęście ten Warwick tu chyba nie przyszedł. Nie, nie przyszedł.
Dziękuję, drogie wilki. Grzyby wciąż zaskakują mnie swoim geniuszem.
Teraz pytanie, co ja chcę, kurde, zrobić.
Przeciwnik pokonany.
Nie mam za bardzo, kurde, co tutaj kupić.
Gdy nikt nie patrzy, tłum stokrotek pędzi co sił w nogach.
Czy ja mam coś ten do zrobienia? Nie za bardzo.
Ciekawe, co knują dziś kaczki.
Nie ma tutaj nikogo. Oni poszli sobie już.
Wiem, że nadal jestem ci winien parę małży, krabiku. Dotrzymuję słowa. Chcę zanurzyć stopy w rzece.
Przywoływacz się rozłączył.
Spokojnie, brzytwodziobie. Ziemniaki zawsze nas obserwują.
O, mogę sobie to wziąć.
Przeżyj i skończ opowieść.
Tego już nie ma tutaj.
Przeciwnik pokonany.
O, na dole zrobili.
Śmiej się jak hiena, a przyjaciele zlecą się galopem.
O. Czy ja...
Sojusznik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Muszę sobie potem popływać.
Wróg się jest.
Ach, nie zdążyłem. Ech.
Stare ciało zaczynało już skrzypieć. O, jakiś przedmiot dla ludzi. <laughs> Dziękuję.
To będzie bardzo, bardzo zła gra, ja myślę. Na razie, kurde, wydaje, wygląda to na stąp. I to niestety z mojego powodu.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O, może ja bym tu coś wziął.
Zwróć się do słońca.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec serii.
Sto wiosen dżdżownica pokona drozda.
Przywoływacz się rozłączył.
No.
Przywoływacz wrócił do gry.
Nic nie przebije zapachu roślinności.
O.
Zarośla są zabawne. No, odlatujcie już, zbliża się zagrożenie.
Nie ma co kisić.
Sojusznik pokonany.
Nas dziś wszystkich.
O, mamy Daisy.
Sojusznik pokonany.
Serio? Wszystkie kuk. Wszystkie linie tutaj.
Przeciwnik dominuje.
Hej, skalniaku, co u żony? Biedronki powinny zaprzyjaźnić się z gąsienicami.
Nie, no tego pana tutaj sam to ja... Tego pana to ja tutaj sam raczej...
Podążam tylko za słońcem. I czasem wzdłuż rzeki. Raz za skorpiona. To skrzynia. Drzewo upada!
Przeciwnik jest
Cholera.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Za wcześnie.
Przeciwnik pokonany.
Za wcześnie. Powinienem poczekać. Powinienem poczekać, kurde, na tą tą.
Nie każdy do czegoś takiego dorósł.
Jeden, dwa.
Przeciwnik jest legendą.
Ganków praktycznie nic. Który tam jest legendą? Renekton. Z tym Renektonem, kurde, będzie problem.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Pod stopami. Dziękuję, lordzie ponurniku. Błąkający się nigdy naprawdę nie błąka.
Ale tutaj raczej nic ja nie zrobię. A tutaj? No ten jest, kurde, Yasuo jest sam. Yasuo to Yasuo, jak już...
Zniszczono twoją wieżę.
Nigdy nie powierzaj tajemnic motylom.
No zajmij go, kurde, żebym ja mógł coś tutaj zrobić.
Przeciwnik jest legendą.
Wszystko jest na swój sposób ze wszystkim połączone. Znalazłeś ostatnio jakieś dobre langusty, Kiełku? Daj znać, gdy znajdziesz. Nie gubię się na odludziu. <laughs> Gubię się czasem w rozmowie.
O! No.
Zaraz będę miał ten.
Zauważyłem, że im życie robi się dziwniejsze, tym większy ma sens.
Jakoś tak, kurde. Tutaj nic się nie dzieje, w czym ja mógłbym pomóc.
To miło, że nigdy nie jesteśmy sami.
No tutaj, kurde, nic nie ma już. Ja nie mam nic do roboty za bardzo. I problem jest taki, że nie mam też, kurde, za bardzo. Co ten Yasuo kombinuje?
Coś mi się zdaje, że smoki nie przepadają za mną. Trudno.
Ile mój ten robi? dziewięćset.
Byłby sobie
Przeciwnik jest legendą.
Drzewa uwielbiają łaskotać się gałęziami.
Przynajmniej smoka mamy.
Sojusznik pokonany.
Witajcie.
To nie jest, już nie jest najgorzej, jak mamy smoka. I to wcale, wcale ten, niczego sobie smok.
Nie bawimy się w aportowanie.
A co oni, co oni tutaj chcą?
Deszcz to jedyna magia, której mi trzeba. Uważaj, stokrotnie.
Przeciwnik jest legendą.
On jest na połowie H P, przepraszam.
Zniszczono twoją wieżę.
No próbowałem coś tu zrobić, ale ten Renekton się tutaj... Nie ma, kurde. W ramach ten. O, no jednak się poddali. No ale... Sami widzicie, jak to wygląda. No mój clear jest poniżej, dużo, dużo poniżej krytyki, tak? Aha. <laughs> No bardzo mnie to cieszy. No i co teraz ja mam zrobić? Akali przegrywała. Ten, kurde, nie wiadomo co robił. Yasuo ten. Yasuo płakał. Niech będzie, że tą Lux ja shonoruję.
Teraz zobaczmy, jaka była tam ta tablica wyników. Lux miała pięć deadów, no ale kurde, to i tak jest mniej niż Akali. To raz. No a drugi raz, kurczę, ten. No, wrażenie. Zdobyte złotą było mniej więcej na tym samym poziomie, co pozostali. Tylko jedna Akali, kurde, odstawała drastycznie. No ale wiecie, no nie będę się tutaj czepiał, bo, bo... Chociaż w sumie dziwi mnie, że ta Akali tam taki wpieprz dostała od tego Renektona. Przecież ona nie musi z nim walczyć. A może ja się nie znam? A, no dobra. Ten, kurde. E, kurde, co? Oni nie mieli w ogóle dżunglera i, i wygrali grę? <laughs> O co chodzi? <laughs> Czajcie, to jestem taki do dupy, że przeciwnicy nie mieli dżunglera, a i tak wygrali. <laughs> Nie mogę. Po prostu to kurde jest. <laughs> Nie mogę. To jest najlepsza ocena mojego performance'u w tej grze, tak? Że przeciwnicy nie mieli dżunglera, a i tak wygrali. Wygrali w czterech przeciwko pięciu, a i tak ten. No ja tam jednego tego Ziggsa tylko przyłapałem, jak próbował uciec i go ten, i go zabiłem, to to... I to tylko tyle. Natomiast co? Yasuo mniej więcej tak jak ja miał, jeden trzy. Varus miał dwa trzy jeden. Ta Lux o dziwo miała, ma miała jakiegoś killa nawet. No widzicie, tak to bywa, jak się pierwszy raz gra. Yy, no taka ciekawa gierka się nam, ten, się nam tutaj yy, się nam tutaj potem pojawiła. <laughs> Siekali. W żadnym tym, w żadnej kwestii ja tutaj nie jestem znaczący, tak? Więc no jest jak jest.
Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie dzwonek, skomentujcie na dole. Nie zapomnijcie mi napisać, jaki jestem do dupy i żebym tą grę odinstalował. Nawet się zbytnio nie zdziwię, <laughs> no bo jak się przegrywa grę, w której nie ma się przeciwnego dżung-, nie ma przeciwnego dżunglera, no to aż się boję myśleć, co by się stało, jakby ten Warwick tam był. Ja się już z wami żegnam i widzimy się w kolejnych meczach League of Legends.